Lubicie naleśniki? Bo ja bardzo! Każdy jeden like to jeden naleśnik dla was! Mistrzynią w pieczeniu naleśników to chyba nie zostanę, więc może chodźmy otworzyć najnowsze Cutetitos! Otworzymy sobie dzisiaj całe to wielkie pudło Cutetitos Babitos. Jest tutaj aż 12 opakowań, a wszystkich zwierzątek w tej kolekcji jest też 12, więc możliwe, że uda mi się zdobyć wszystkie, jeżeli będę mieć farcika. No i zobaczcie, one są tutaj tym razem zapakowane jakby w taco. Wtedy były burrito, prawda? Takie jakby naleśniki. A teraz mamy takie chrupkie taco. Na górze mamy smacznego pomidorka, niżej jest serek, sałatka i tutaj chyba mięsko. No powiem wam, że aż zrobiłam się głodna. I tutaj zobaczcie, w tej serii mamy coś nowego. Będą one miały pieluchy i to będzie taka, wiecie, jakby niespodzianka, bo to może być albo chłopak, albo dziewczynka. No i pod tą pieluszką będziemy mieli też znaczek, jakiej on jest rzadkości. To się dokładnie nazywa hotspot, czyli wiecie, jaką będzie miał ostrość. Wiadomo, im bardziej ostry, tym bardziej rzadki. No powiem wam, że nie mogę się doczekać tych pluszaków, bo pamiętam tamtą serię i ona była naprawdę mega, mega świetna. Te pluszaczki są po prostu przesłodkie! Czy ja trafiłam małpę od razu? <laughs> Nie, to chyba nie jest małpa. O, zobaczcie! Tu ma ząb jakby wystający, <laughs> ale beka. I mamy chłopczyka, zobaczcie! Fioletowa papryczka. Fioletowa papryczka oznacza, że jest on średniej rzadkości. I to jest, moi drodzy, Chipito! Urodziny ma 23 września. Pisać koniecznie w komentarzach, kto się też urodził tego dnia i tego miesiąca. Jego imię, tak jak mówiłam już wcześniej, to jest Chipito, a on jest, słuchajcie, Chipmankito. I to jest chyba po prostu jakiś taki gryzoń a la wiewiórka. No by pasował ten ząbek, no nie? Że się wgryza w jakieś orzechy. Wow, jest kaczuszka! Żyrafa jest! No nie, ale piękne te zwierzątka. A tu widzicie? Mały nietoperz! Nie, no ja muszę mieć małego nietoperza i małą kaczuszkę. To jest po prostu obowiązek. Muszę, muszę to mieć. Szybko wyciągamy tego burritosa naleśnikosa. Uwaga, uwaga! Kto tu się kryje? Powtórka! No to słuchajcie, nawet go w takim razie nie otwieram z tego naleśniczka. Może go po prostu, nie wiem, kiedyś rozdam na jakimś spotkaniu z widzami czy coś takiego. A teraz otwieramy kolejnego. No cóż, myślałam, że jak będę miała całego boksa, to uda mi się trafić, wiecie, no każdego innego. A wychodzi jednak, że to nie jest, słuchajcie, tak łatwo. Nie jest tak łatwo. A teraz uwaga, uwaga! Jaki słodziutki, ma różowe oczka. Czy to jest po prostu piesek?
Nie, to jest skunks chyba, nie? No to zobaczmy, jak ten nasz koleżka się nazywa. Stinkito. I jest to Skunkito, <laughs> czyli miałam rację, jest to właśnie skunks. Nasz skunksik jest najmniej ostry, a urodził się 14 czerwca. No i pamiętajcie, piszcie w komentarzach. No, piękny jesteś i tu masz taką grzywkę fajną. <laughs> Szkoda, że więcej tych włosów nie ma, to bym ci, nie wiem, warkocza zrobiła czy coś takiego. Obym nie miała podobnego pecha jak przy poprzednich Cutitosach, bo wtedy chciałam chyba bardzo świnkę i nie udało mi się jej trafić. O, lala, moi drodzy, czy to jest nasz nietoperz? <laughs> Tak, zobaczcie, jakie ma zęby. O nie! I ten nosek ma, wygląda trochę jak świnka. <laughs> Oj, to jest jeszcze dziewczynka, zobaczcie, jak słodko. Nie no, na razie ten nietoperz moim zdaniem wygrywa. Ma tutaj fioletową papryczkę i wyciągnijmy tutaj teraz ze środka jego karteczkę. Przepraszam, jej karteczkę, bo to jest w końcu dziewczynka, więc nie można mówić, że to on. O, tu sobie pięknie leż. I zobaczmy, jesteś średnio ostra, masz na imię Spukito, a jesteś Batito. No tak, Batito to właśnie nietoperz. I nasza przepiękna nietoperka urodziła się 17 kwietnia.
Cutetitos Babitos!
To się tak mega śmiesznie wymawia, tak wręcz jakbym, nie wiem, jakąś piosenkę śpiewała. I uwaga, uwaga!
To kaczuszka mała jest, robi śmiesznie każdy gest i ogonek żółty ma.
Tak! Tak, tak, tak! Jest, słuchajcie, kaczka! I jakie ma fajne nóżki! Ale no słuchajcie, chyba w tym odcinku będę miała niezłego farcika. Wszystko trafiam, to co chcę! I ona w ogóle wygląda, jakby taka troszeczkę zaspana była, nie? Jakby już chciała iść lulu. I zobaczmy teraz, pampersika ściągnijmy. Mam nadzieję, że tu w tym pampersie nie będzie czegoś innego. Wiecie czego. <laughs> Nazywa się Kwakito. Kwakito, <laughs> Kwakito! A jest to, słuchajcie, Dakito, czyli kaczucha. I urodziła się, moi drodzy, 18 stycznia, czyli, moja droga, niedługo masz urodzinki. Jaką byś chciała mieć imprezę urodzinową? Co by na niej miało się znaleźć? Może wy, widzowie, macie jakieś propozycje? <laughs> Jakie urodziny można wyprawić kaczce? Będę teraz otwierać szóste pudełeczko, czyli zbliżamy się już do połowy, ale na razie mam co chciałam, więc jestem naprawdę zadowolona. Znowu nietoperz! Nietoperków akurat nigdy za wiele, ale proszę jeszcze o tą żyrafę, bo żyrafa wygląda też po prostu przepięknie. A jeżeli trafię, słuchajcie, jakiegoś birda, czyli ptaszka, a tu chyba mamy ptaszka, nie? To wtedy chyba przekażę mojej koleżance, bo ona bardzo lubi. I znowu kaczucha!
<laughs> Ale ona, słuchajcie, ta moja koleżanka też ma żółtego kanarka, więc jak tej maskotki nie rozpakuje się z tego burrito, to powiem wam, że wygląda trochę właśnie jak kanarek. Teraz, moi drodzy, poproszę tutaj przepiękną żyrafę. O, dobra, jest coś innego. To nie żyrafa. Czy to jest Nie, to też nie hipopotam. To jakiś kotek jest? Czekajcie, czekajcie, to chyba jest myszka. No, albo nie wiem co. Zaraz zobaczymy na listę. Jeszcze ściągnijmy tutaj majcioszki, przepraszam, pieluszkę, fioletowa papryczka. Dobra, zobaczmy karteluszkę. Kim ty jesteś? Cheesito, czyli to jest mysz. No, Mousito, widzicie, serio, to jest myszka. Cheesito ma urodziny 4 czerwca, czyli mam już dwa zwierzątka z czerwca. Dużo urodzin się, słuchajcie, szykuje. Bardzo, bardzo dużo. Tu zobaczcie, jakie ma słodziutkie te łapeczki też, fajne. Chyba wam o tym jeszcze nie mówiłam, ale te pluszaki są takie naprawdę milutkie w dotyku, że chciałoby się je tylko głaskać i głaskać i głaskać i głaskać, tak po brzuszku głaskać. Fajnie by było, gdybym jeszcze trafiła jakiegoś takiego, wiecie, rzadszego, to bym się na pewno mega ucieszyła. Może mi się uda, bo jeszcze ile ten i jeszcze 3 opakowania, więc jest jeszcze dużo. <laughs> Tak, tak i więcej mi do szczęścia już nie trzeba. Żyrafa! O, jopłosiula, jaka słodka! I to jest jeszcze dziewczynka, jaki ma ogonek, o nie wierzę, ale jazda! <laughs> Nie, no to po prostu ten zwierzak wygrywa, słuchajcie, naprawdę. Wygrywa ten zwierzak wszystko. Czerwona papryka właśnie oznacza, że jest ostra. O, tutaj widzicie, hot, czyli wiecie,
Nie ma żartów już z tą żyrafą.
żyrafka nazywa się Talito i ona chyba tutaj, zobaczcie, w ogóle ma butelkę jakby z tym sosem, czyli co? Ty zamiast mleka pijesz ostry sos? Ty jakimś hardcorem jesteś. Przecudna moja żyrafka urodziła się 30 maja. Chciałabym, żeby jakieś zwierzątko było 7 lipca, bo wtedy ja mam urodziny i chciałabym, no chcę, żeby było jakaś taka data i koniec, kropka. Ma być 7 lipca gdzieś tutaj. Nie uda mi się na pewno w tym odcinku otworzyć wszystkich zwierząt, no bo już widzieliście, miałam kilka tych powtórek, więc nawet się nie dowiem, jakie one mają daty urodzenia. I nie będę wiedziała, więc może jak wy będziecie te zwierzaki otwierać i otworzycie jakieś inne niż ja mam, to dajcie znać, jakie one miały daty urodzenia, bo jestem ciekawa. I uwaga, uwaga, coś nowego, bialutkiego. Wow, jakieś takie loczki tutaj ma. A któż to jest? Któż to jest? Cóż to jest za zwierzątko? <gasps> Czy to jest to mega rzadkie? Mega, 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 mega rzadkie? Tak, różowa papryczka.
O ja, super ostra, ale jaja. I to jest, słuchajcie, owieczka, no tak. Dlatego tutaj ma, widzicie, takie jakby no skręcone włoski. Jest to Shipito, a na imię ma Slipito, czyli chyba owieczka, która lubi bardzo, bardzo spać, a urodzinki ma 14 marca. Chodź tutaj na moją kubkę maskotek. <laughs> Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Tyle ich tutaj leży. No i... A, dobra, już myślałam, że ostatnie pudełko. A tu nie, tu jeszcze dwa, moi drodzy. Jeszcze trochę zabawy zostało. I uwaga, uwaga, któż tutaj? Wow! Różowe! Kotek! Kotek to też jest chyba ten średnio rzadki. Wow! No to mi teraz przyfarciło! Tak, średnio rzadki, tak, widzicie? Czerwona papryka, czyli ostry kotoj. A może to jest bardziej różowa pantera? Coś mi się tutaj z tą panterą chyba przyśniło, bo jest to Katito, czyli właśnie kotek, a nazywa się Kitito. A urodziła się 8 sierpnia, więc gdyby tak odjąć jeden dzień i jeden miesiąc, to by była moja data urodzenia, więc słuchajcie, bardzo blisko, naprawdę bardzo blisko już było.
Czas na ostatnie pudełeczko Cutetitos Babitos!
No i teraz chwila prawdy. Co ja bym jeszcze, słuchajcie, chciała? Chyba chciałabym tego hipopotama, albo po prostu coś właśnie tam mega rzadkiego, ale to zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. <gasps> Rzadki ptak! Rzadki ptak! Aga, serio? W pudełku dwa rzadkie? Ja, zobaczcie, widzicie, znowu różowa papryczka. Ja myślałam, że to jest jakaś papuga, a to jest, słuchajcie, sowa, widzicie, Oulito, a nazywa się Brainito, czyli wiecie, taka mądra sowa, a urodziła się, o nie, 22 lipca! Prawie jak ja, prawie, naprawdę bardzo blisko. Hu, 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 hu. Chyba tak robi sowa, no nie? <laughs> Odlatuj tutaj na moją kubkę wszystkich maskotek. Naprawdę jestem mega, mega zadowolona z dzisiejszego otwierania. No, przepiękne są te maskotki. Moi drodzy, papatki, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye, bye!